Czy jest szansa i możliwość wyłączenia części nieruchomości z masy upadłości bądź całej nieruchomości z masy upadłości? Po poście, który dodałam kilka dni temu, wielu z Was w prywatnych wiadomościach zapytuje mnie, czy jest taka możliwość i tutaj też Pani pod postem zapytała, że ma Pani dwoje niepełnosprawnych dzieci, problemy i czy jest szansa, aby sąd podjął taką decyzję i wyłączył z masy upadłości nieruchomość, w której upadły z dziećmi zamieszkuje. Chciałabym tu Państwu wyjaśnić, ponieważ wiele osób zostaje gdzieś tam wprowadzonych w ogromny błąd, no i później jest wielkie rozczarowanie, że jednak syndyk sprzedał moją nieruchomość. Jeżeli Państwo przygotowujecie się do upadłości, a jesteście właścicielami czy współwłaścicielami nieruchomości i macie nadzieję, że sąd ulituje się nad Wami i wyłączy Wam nieruchomość z masy upadłości, to możecie zostać wprowadzeni w błąd przez osoby, które próbują przeprowadzić Wam upadłość albo przygotować Wam wniosek o ogłoszenie upadłości, a następnie umyć łapki i nie odbierać telefonów, bo i z takimi osobami się spotkałam. A więc, moi drodzy, żeby sąd wyłączył część nieruchomości czy całą nieruchomość z masy upadłości, przede wszystkim muszą być zajść względy humanitarne, a więc to musi być naprawdę dramatyczna sytuacja tej osoby. I tutaj pokrótce opowiem, pomimo tego, że opisałam to już w poście, to opowiem, jak wyglądała ta sytuacja, w której sąd zdecydował wyłączyć trzy czwarte nieruchomości z masy upadłości i pozostawić upadłej mieszkanie, aby mogła w nim zamieszkiwać. A więc przede wszystkim. No i w tym przypadku syndyk przygotowywał się do sprzedaży mieszkania, tej części tej nieruchomości, natomiast upadła była w bardzo trudnej sytuacji. Przede wszystkim sytuacji zdrowotnej, bo po pierwsze miała odjętą, czy ma odjętą kończynę dolną na wysokości uda, co całkowicie ją unieruchamia. Bardzo wiele osób też z takim, z takim, w takim przypadku nie radzi sobie na przykład z nauką się chodzenia, wychodzenia, opuszczania swojego mieszkania. Bardzo wiele osób w takich sytuacjach popada w depresję, ma załamanie nerwowe i wiele innych jeszcze chorób, które współistnieją. Tutaj też i, i jakaś cukrzyca, i jakieś sytuacje lękowe, tak? A więc tutaj stan psychiczny tej osoby drastycznie się zmienił. Ponadto głównym też argumentem jest dochód tej osoby. Czy ona po sprzedaży tej nieruchomości będzie w stanie zapewnić sobie